Pozytywny rap dla moich pozytywnych widzów. Wow. Pra. Siema goście, dzisiaj czwartek to się czuję całkiem dobrze i choć zawsze idę pod prąd, to w piątek mogę polecieć z prądem. Oby się skończyło bronkiem albo jointem, a najlepiej to jak skończę grając duo w ligę z ziomkiem. Oby się skończyło dobrze, jebać używki, co nam robią z mózgu papę. Lepsze odżywki i napierdalam na łapę. Na ławce to wyciskam hantel, a nie doję browar. Nie jeden ziomal już z tym przeholował. Szare komórki już są wolne, to im mogą podziękować. Huh. Na siłowni gryfy i gryfy w World of Warcraft. Napierdalam ciągle, żeby lecieć jak Jordan, Michael. Ty też drogę swoją znajdziesz, tylko pamiętaj, najpierw zawsze szanuj swoją matkę. Sample i bity, elektrolity, lepsze wyniki, bo bez nich jesteś nikim. To nie wyczyn, skończyć jak każdy. Goście z melanży, co im starsi, kupili Nike. Niczym jest brak ich, niezależny start, jeśli masz odwagę piąć się w górę. Ja stoję za tobą murem. Wow. M C Kreto.